No i co, zaczynamy zabawę. Troszkę wieje, chciałem właśnie w inne miejsce iść na spławik, ale wiedziałem, żeby mnie tam wywiało, dlatego mówię, a wezmę spinning. Pobawimy się, może jakiś białoryb się trafi. O, pokażę wam, jak mój zestaw wygląda. Mam malutki haczyk w rozmiarze 14. Ołów gdzieś tak, myślę, że tam jest 0,7 grama. Będę dokładał, jak będzie potrzeba, więcej go. No i tak właśnie chcę malutką jakąś przynętę założyć i się bawić. Liczę na jakieś płotki, może coś fajniejszego. No zobaczymy. Woda strasznie prześwietlona. Drzewa się łamią. A teraz na taką przynętę. Witam na kolejnym filmie. Dziś spinninguję, wczoraj był spławiczek. Zobaczycie też film dzisiaj ze spławika. Kombinuję dużo, bardzo wiatr mi przeszkadza. Chciałem połowić delikatnie białoryb, ale no wiatr no tak mocno wieje, że niestety nie da rady, żadnego czucia nie ma przynęty. Nawet jak coś uderzy, to plecionka, wszystko jest tak napięte, taki balon się robi, że nie da się połowić. Teraz troszeczkę cięższy zestaw z czeburaszką wolframową 3-gramową, może to skusi jakąś rybę, no ale liczyłem na białoryb.
Teraz będę przeplatał właśnie spinning z spławiczkiem. Zakupiłem jeszcze sobie dwie nowe wędeczki. Kto będzie subskrybował mój kanał, to w najbliższym czasie dowie się, co jeszcze będę próbował złowić inną metodą. Oby był tylko czas, aby wirus za dużo u nas w koło nie namieszał, to filmy będą się pojawiać na pewno częściej. A teraz zapraszam Was na dalszą część filmu. No, coś jest, okonek pewnie. No ciekawe, czy nie spadnie. Walczy nawet. No, okonek, a. Jest! Udało się coś złowić dzisiaj. Sukces. O. Zmykaj, zmykaj. Nie przestało wiać. I okonek. No taki już zabawowy też. Ale ja was nie chcę. Wiem, że tutaj potrafi inna rybka uderzyć, ale mam je gdzieś. Dzisiaj. No jest coś, jest coś. Okoń? Okonek i ty tutaj. Już ja cię nie chcę. Byś jakiegoś klenia kolegę zawołać. Jazia. Grubą płotkę. Zmykaj.
Rzucam tutaj, ale oczywiście będę łapał tam w spokojniejszej wodzie. Powinno się to tam gdzieś za jakieś 3-4 metry, no może za 4-5 zatrzymać. Nie wrzucam dużo, to jest moje główne nęcenie. O, moje profesjonalne siedlisko. Naprawdę polecam wam, troszeczkę kosztuje, ale warto wydać i luksus jest nad wodą. Spławiczek mam 3-gramowy by Match Pro, wykonany dla nich. No i zobaczymy, no. Spławika nie chciałem jakiegoś cięższego, ponieważ kiedyś zazwyczaj właśnie tak lekko, nawet lżej jeszcze łapałem i się sprawdzało. No zobaczymy, no, uciąg na pewno tutaj z tej strony jest, ale specjalnie tak usiadłem, żeby zarzucać i szedł spławiczek w miejsce, gdzie będzie mniejszy uciąg i tam się zatrzymywał. No zobaczymy, no. Mam nadzieję, że jakaś płoteczka, krąpik po cichu liczy na jeszcze inne ryby. Jak się uda złowić, to powiem wam, czy na nie liczyłem, czy nie. No ale to no fajnie by było, no. Muszę jeszcze spławiczek wygruntować. O, zobaczcie. W ciemno dałem śruciny i jest idealnie. Dobra. No najpierw muszę grunt dobrze ustawić. Widzę, że jest za duży. Oj, brakowało mi spławiczka, powiem wam. Naprawdę już od dłuższego czasu miałem się wybrać, połowić. No ale zawsze coś. Teraz no niestety ten wirus, przez niego muszę troszeczkę teraz sobie więcej popracować. Coś tam już pykało. No i zobaczymy, co tutaj w wodzie piszczy. Na pewno płotki jakieś już tu pływają, ale czy one będą chciały współpracować, to się chwila i okaże. Jest, pierwsza płoteczka, haha.
Nawet krąpik cieszy. O, kolejna wielka ryba. Zmykaj. No ale może przyjdzie ich czas i coś się zacznie, ale jak na razie czarno to widzę. Nie wiem co to, ale idzie w nurt. No zobaczymy. Pierwsze jakieś sensowne branie. Podejdę tutaj bliżej troszkę. Stawiam, że może być kleń. Oj. Tak, kleń, kleń. O, ale bydle. Leciutko zapięty. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest. Uff. Spójrzcie, jaka piękna klucha. Myślę, że około 50 cm. Zapięta tylko no leciutko w samą wargę. Jest chyba sporo to. Dlatego super. Jest.